Kochani, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś komentowałem Naruto sto dwanaście i często brałem jeden, dwa, trzy odcinki i robiłem to za jednym razem. No to dzisiaj chciałem zrobić to samo. Trzy odcinki będą dzisiaj, ale w jednym tak jakby. Pierwszy to chyba koszmar każdego. Pogrzebanie żywcem. To się wydarzyło w Polsacie.
Skąd pan dzwoni?
Z grobu.
A kolejne zamknięcie w saunie. Tyle, że nie, to byłoby jeszcze okej. Na solarium. Typiara zasnęła na solarium.
Trzeba ją wyprowadzić. Tu nie ma czym oddychać. Matko jedyna, tu jest ponad trzydzieści stopni.
A trzeci to prank. Trzeci to jest po prostu prank. Bardzo nieśmieszny prank. Ostatni prank w jego życiu. No co za szaleństwa, co tu się dzieje? <laughs> Jakby to było ciumkaj loczki.
Piotr Kowalik, student fizyki, wynajmował pokój u starszej pani na warszawskiej Woli. Właśnie zdał ważny egzamin i zadowolony wracał z uczelni do domu. Po drodze wysyłał es em esy do znajomych. Nie przypuszczał, że ten dzień skończy się dla niego tak tragicznie.
Generalnie jak idziesz sobie tak na chillu, to oni myślą sobie, hmm, ale mnie zaraz tir przejedzie. Ha, czy to jest ten pędzący tir w moją stronę? Ha, ale zaraz umrę. Co to jest w ogóle za tekst? Nie spodziewał się, że jego dzień skończy się tak tragicznie. What the fuck?
Na jego drodze znaleźli się Rafał Papała, pseudonim Lewy, i Jan Krajski, pseudonim Pikut, którzy uczyli się w pobliskiej szkole samochodowej.
Jak łazisz, frajerze?
Jak wasza trójka łazi jak frajerzy? Co wy, co, co, co do, jakiej, do jakiej kolizji tu mogło dojść teraz w tym momencie? Ja rozumiem, jesteście w zatłoczonym miejscu i trochę trudno o normalną drogę, ale naprawdę to się, się wydarzyło.
Co, taki zapatrzony, że nie wiesz, jak się chodzi?
Nie chciałem z nimi gadać. Nie zadziera się z takimi oprychami. Ale nie wytrzymałem. No i się zaczęło.
Nie twoja sprawa.
Coś ty powiedział?
Chłopaki, no przestańcie.
Postanowiłem podkulić ogon i się wycofać. Ale niestety było już za późno.
Dajcie spokój.
Spokój, to ty będziesz miał w grobie. I to szybciej niż myślisz.
Chłopaki.
To jest ten tekst. Będziesz w grobie szybciej niż myślisz! Czy główny bohater spodziewał się, że znajdzie się w grobie szybciej niż myślał? <laughs> Wątpię. No. Boże, ten upadek. Matko Boska. Potrzebujecie po prostu aktora w paru dokumentach, który będzie tak zwany stunt actor, będzie wywalał się za innych po prostu. Na pewno są osoby w Polsce, które bardzo lubią się na przykład wywalać na rowerkach, jak jeżdżą, i mogły, mogliby po prostu udostępnić swoje wywalenie się, swój wypadek e, wam do, do, do filmu.
Nawet nie zauważyłem tej pustej mogiły, a teraz leżałem w niej z wielkim bólem w piersi.
Nie spodziewałeś się, że będzie tam ta mogiła, co?
Teraz to możesz do niej dzwonić, nie? <laughs> Miłość aż po grób. Dawaj, zasuwamy.
Mm-mm. Mm-mm. To jest zdecydowanie za dużo tego typu zdań na jedną minutę tutaj powierzchni reklamowej. Błagam was.
Proszę, nie! Proszę, błagam!
Nie.
Zaskoczony Piotr wylądował w otwartym grobie. Upadając mocno się uderzył i na chwilę stracił oddech.
Taką wy pasją pijecie z tej butelki, matko. Bo jeżeli wy z taką pasją to pijecie, to do jakim cudem macie cały czas trzy czwarte butelki?
Napastnicy nie byli zainteresowani tanim starym telefonem Piotra i wrzucili go do grobu, dzięki czemu student mógł zadzwonić na sto dwanaście.
No widzicie, to są plusy posiadania Nokii, co? Że żyję wraz z tobą z upadkiem.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer dziesięć, w czym mogę pomóc?
Pomocy. Zamknęli mnie.
Dzień dobry, w czym można pomóc? Pomocy.
Nie mam czym oddychać.
Kiedy mamy do czynienia z kimś, kto ma ewidentny problem z mówieniem...
Jeżeli rozmawiam przez telefon z kimś, kto nie może mówić, to się rozłączamy, w sensie o czym mamy gadać, no w sensie, no co, co, co będziemy sobie szeptać.
Skąd pan dzwoni?
Z grobu.
Takich telefonów mamy dziesiątki. Dzieciaki dzwonią z kostnicy albo cmentarza.
Jezu, no to przestańcie po prostu martwych ludzi z telefonami kopać, no. A, będą potem dzwonić i zawracać dupę, zamiast po prostu...
Może pan powtórzyć?
Szedłem przez cmentarz. Zaatakowali mnie pijani mężczyźni.
Pani z grobu.
Popchali i wrzucili do pustego grobu. Zasunęli płytę. Ja nie mam czym oddychać. Proszę nie odkładać słuchawki.
Ja nie mam zamiaru. Proszę mi powiedzieć, na jakim cmentarzu się pan znajduje.
Cmentarz Wolski.
Mhm. Czy jest pan ranny?
Mam chyba połamane żebra. Nie mogę oddychać.
No i dobra, i chłopak generalnie leży i mówi, pomocy.
Pomocy. Proszę, pomóżcie mi. Ja naprawdę nie mam czym oddychać.
Czułam, że Piotr naprawdę się boi.
I Piotr się naprawdę bał, bo potrzebował pomocy.
Pomocy.
I często Piotr się powiada, e, mając bardzo ładne akwarium w tle. To jest duże akwarium. Ja mam zdecydowanie mniejsze akwarium. Jest tak małe, że nawet się nie mieści tutaj w kadrze, nie? A on ma ogromne akwarium. Ma nawet tam statek piracki. No i wam teraz tak opowiadam, o co tu chodzi, bo tu generalnie chodzi o to, że no, e, no wygrzebali go z tego grobu, nie? I jakby no... Jak długo może być odcinek, że typ leży w trumnie? W sensie, to nie jest najciekawszy challenge. Szczególnie, że piętnaście dwadzieścia minut w trumnie, co to jest? W sensie, gdyby to był challenge, że nie wiem, dwadzieścia cztery godziny i, i albo weź się dostać sam i zacznij po prostu grzebać jak Kill Bill, to spoko. Ale on po prostu leżał, leżał w trumnie.
Piotrze, jesteś tam? Halo? Halo, Piotrze!
Halo? Domyśliłam się, że Piotr stracił przytomność. Musiałam coś wymyśleć, żeby policjanci mogli go jak najszybciej odnaleźć. Inaczej ten grób naprawdę stałby się jego grobem.
A, Boże! O Jezu, te zdania! Nie, no nie, Boże, w sensie... Jeżeli istnieje jakiekolwiek zdanie związane z grobem, które można tak powiedzieć, takie wiecie, <laughs> it is what it is, to ono padło w tym paradokumencie, naprawdę.
Operator Malwina Kucner zastanawiała się, co zrobić w tej sytuacji.
Naprawdę, powinna teraz po najzwyczajniej w świecie zrobić tak. I w końcu słyszą!
Dobra, teraz głośno muzyka, jak najgłośniej się da. Okej.
Czy tam będzie nie daj się, ludzie niech swoje myślą, dawaj, dawaj, nie masz psychy, dawaj. Co to jest? Co to za piosenka?
W telefonie mam kilka ulubionych piosenek. Postanowiłam je puścić jak najgłośniej.
I coś uro- i puszcza swoje ulubione piosenki. Weź, może weź puść. Ona bardzo powinna uważać, jaką piosenkę puści, bo może, bo może puścić taką piosenkę, yy, po której yy, ratownicy nie będą chcieli go wykopać z grobu. Nie no wiadomo, tam powinno po prostu powiedzieć Coco Chanel, nie? Najzwyczajniej w świecie. I po prostu tańczący Boxer powinien wykopać. Yy.
Słyszę muzykę.
Nie mogłem uwierzyć. Spod płyty dochodziła muzyka.
To musi być ten. Dawaj, gdzie jest? Chodźcie. Dawaj szybko sprawdzimy. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Chodźcie szybko.
I tam dalej leci muzyczka, nie? Dalej leci.
I całe szczęście.
A szkoda. Myślałem, że będzie coś nowego w odcinku. Ja chcę usłyszeć puentę, bo oni zawsze mają e, jakiś taki um, społeczny komunikat e, na, na końcu odcinków i mówią: słuchajcie, musicie uważać, e, kiedy piracicie coś, ponieważ mogą was złapać, nie? A odcinek był o tym na przykład, że typa boli kolano. Nigdy się to ze sobą nie łączy, jestem bardzo ciekaw, co podłączą pod e, grób, jaka będzie puenta, jaki będzie morał. Uważajcie, chodzą na cmentarzach, bo możecie wpaść do trumny na zawsze.
Co z tymi, co cię tak urządzili?
Policja znalazła ich pijanych przy grobie. Dostali zawiasy.
No i bardzo dobrze, może ich to czegoś nauczy.
Dokładnie. Mam nadzieję, że w przyszłości nikogo nie skrzywdzą. Ale wiesz co? Ta twoja muzyka to prawdziwy czad.
Co jest kur...
To jest, to jest, to jest prawie gorsze niż Chińczyk na końcu. Oni stoją przy dużych płytach i mają wspólny temat, bo lubią muzykę. I to jest ta, która pomagała. Co tu się dzieje w ogóle?
A, dziękuję ci bardzo. Wiedziałam, że to jest ponadczasowy kawałek i obudzi nawet umarlaka.
Ja! O Boże, weź, kobieto! Daj żyć! Bo aż ochotę mam pójść do grobu. To jest najgorszy odcinek ever z tekstami. O matko boska, jaki cringe, Jezu! O, ból, ból fizyczny, naprawdę. Aż ma się ochotę, to zabrać są do grobowej deski, co chłopaki, dziewczyny. Mm.
To jej profesjonalizm i zaangażowanie pozwoliło policji na odnalezienie mnie.
Typ się zakochał w grobie, w typiarze, bo mówiła mu, mordo, no generalnie oddychaj, głupio wyszło trochę.
Jestem jej wdzięczny, dlatego postanowiłem posłuchać jej rad. Nie odpowiadam na zaczepki innych osób, ponieważ mogą one prowadzić do sytuacji, których skutki są tragiczne.
Naprawdę? To jest morał? Jeżeli widzisz no to generalnie nie prowokuj ich, bo mogą ciebie wrzucić do trumny. A, a w ogóle tutaj leci, nie? W tle ten odcinek on kiedyś był, nie? To było dziecko, które <laughs> na trąbce, nie? <laughs> E, zrobiło, zrobił tym się walnął szafkę tego głową. To było tak... No ale się okazało, że była druga perełka z grobem, nie? W tym samym odcinku. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w pewnym momencie Naruto sto dwanaście e, miał dwa odcinki na jednym odcinku, nie? To trochę jak tutaj. CIUMKAJ loczki ma e, trzy naratunki, ale wcześniej e, same, same odcinki Naruto sto dwanaście, e, pierwsze sezony miały zawsze po dwie historie w, jed, e, w jednym odcinku, nie? Więc ja często komentowałem jedną historię, a drugą po prostu zostawiałem i e, dlatego mam e, nieskończoną ilość odcinków Naruto sto dwanaście do komentowania. I dlatego mogę tyle brać w jednym odcinku. Poza tym z naratunkiem sto dwanaście jest taka kwestia, że po prostu e, one są dosyć krótkie, ponieważ sama taka historia, fabuła, to co się dzieje, to jest z reguły, nie wiem, pięć, osiem, maksymalnie dziesięć minut, a potem jest pięć, sześć, dziesięć e, ratowania i gadania bez sensu przez telefon, nie? Chodźcie dalej, yy, jest, jest kolejny odcinek, tak?
Muszę jechać do księgowej. Dzwoniła, żebym przywiozła jej dokumenty. A jeszcze tata prosił, y, samochód mu nie chce odpalić, żebym po niego przyjechała.
Ale mamo, miałyśmy jechać na zakupy. Wszystkie dziewczyny już mają sukienkę, tylko ja nie.
Juleczko, kochanie, zrobimy tak, jak ci obiecałam.
Wsadzisz sobie tą sukienkę w dupę.
Załatwię swoje sprawy, przywiozę tatę i pojedziemy do galerii. Zrób sobie przerwę, jesteś ostatnio taka blada.
A jaka mam być w klasie maturalnej?
Kochanie, jestem za godzinę.
I ona jej powie, że jest blada i ta pójdzie do sauny.
Skąd to wiem, bo, bo oglądałem zwiastun, patrzcie teraz, nie?
Znużona czekaniem na mamę postanowiła skorzystać z sauny fińskiej, którą rodzice kilka lat temu zainstalowali w swoim domu.
Z takimi saunami e, w mieszkaniach ja słyszę zawsze dwie historie. Jest jedna taka, że ktoś to uwielbia e, i używa zawsze jak jest zima, mm, ale znam też tę historię, gdzie ktoś to wybudował, e, chodził tego przez trzy dni e, po tym jak to uruchomił, a potem zapominał o tym na wieki i ta sauna stoi taka nieużywana przez trzy lata, nie? I jest takim po prostu taką szatnią wręcz w domach ludzi. Znam dwie osoby, które miały saunę w domu. I nie wiem, po co o tym mówię. Po co mieć saunę w domu? Zamknij drzwi od łazienki, jak robisz gorący prysznic i masz saunę w domu parową, come on!
Po dłuższym niż zwykle seansie dziewczyna uznała, że jej bladej twarzy przyda się trochę więcej koloru.
Prawdopodobnie będzie tylko jeden kolor, co? Będzie takim żelkiem Haribo, czerwonym, moim ulubionym.
Solarium mamy miało jej w tym pomóc. Niestety zmęczona dziewczyna zapomniała nastawić czas naświetlania. Julia zasnęła w domowym solarium.
Kto, kto, kto tak zasypia? Kto? Nie da się!
Godzinę później rodzice Julii wrócili do domu. Nie spodziewali się, że już za chwilę przyjdzie im stoczyć walkę o życie jedynej córki.
Oni nawet wchodzą do domu nienaturalnie, nie? W sensie, ty już na nich patrzysz tak, eh, ludzie tak nie wchodzą do domu swojego, nie? Po prostu nie. Jeszcze szczególnie w butach, jakby.
Miałam być po godzinie, ale przez te korki na tej obwodnicy.
Pewnie jest u siebie. Słuchawki na uszach, nie pamięta o Bożym świecie.
Kochanie, proszę cię, idź jej poszukaj, bo mi sklepy zamkną. Jula! Było mi głupio wobec Julki. Zależało jej na tym wyjściu. Wiadomo, każda dziewczyna na swojej studniówce chce wyglądać najpiękniej.
Albo ma w dupie studniówkę. Są też takie osoby. Od razu generalizuję, że wszystkie.
Julka! Julka, Jezus Maria! W pierwszym momencie pomyślałam, że Julka się opala.
Ja przecież podtrzymuję, w pierwszym momencie myślałem, że jest po prostu czerwonym Haribo.
Byłam nawet na nią zła, że robi to pod naszą nieobecność. Nie tak się przecież umawiałyśmy. Ale po chwili zorientowałam się, że się stało coś strasznego.
Ale ona ma takie wielkie oczy. W sensie ja widzę swoją duszę w niej, odbicie po prostu moje, mojego życia.
Jezus Maria, pomóż mi ją wyciągnąć!
Trzeba ją wyprowadzić. Tu nie ma czym oddychać.
Kochanie moje!
Matko jedyna, tu jest ponad trzydzieści stopni.
Dzień jak co dzień, kurczę, to przyzwyczajajcie się, globalne ocieplenie.
Dzwonię pod sto dwanaście!
Chodź, wyjdziemy, córeczko.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer trzy, w czym mogę pomóc?
Proszę pana, moja córka jest prawie nieprzytomna. Coś się stało.
Skąd pani dzwoni?
Słucham? Ja mówię do pana, że moja córka jest prawie nieprzytomna, pan się pyta, skąd ja dzwonię?
Ja rozumiem, że jest pani głupia i woli powiedzieć trzy bezsensowne zdania w momencie, w którym mogła pani już podać ten adres, ale okej, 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 okej.
Ja rozumiem, że jest pani zdenerwowana, ale proszę się uspokoić. Muszę znać państwa adres, żeby wysłać pomoc dla córki.
Debilko.
Przepraszam, Bożydara trzy.
Tam nie dowozimy. <laughs> Sorry.
Teraz proszę powiedzieć, jak się pani nazywa?
Nazywam się Maria Górecka. Moja córka ma na imię Julia. Ma osiemnaście lat.
Córka wygląda teraz jak ten e, e, potwór. W lesie dzisiaj zasie nikt. Tam byli by, by, by jacyś bliźniacy, oni, oni też mieli takie bąble.
Nie było nas w domu z mężem. Jak wróciliśmy, to ona leżała w solarium. Mamy takie małe solarium w domu. Nie wiem, jak długo tam leżała. Teraz jest w salonie, bo tutaj jest chłodniej, nawet okno otworzyłam.
Okno proszę zamknąć jak najszybciej.
Ale dlaczego? Ja myślałam, że ja dobrze zrobiłam.
Pani Mario, proszę posłuchać y, tego, co powiedziałem.
Proszę jakby nie mówić i będzie na pewno lepiej z pani córką.
Wyglądało na to, że mamy do czynienia ze znacznym przegrzaniem organizmu.
Dokładnie to samo uważam o tej matce, serio, stary, zgadzamy się. Przegrzana typiara fest.
Panie, ona ma gorączkę, ona się cała trzęsie. Ona ma dreszcze, zobacz.
Boże, zauważyliście, że ona się cała trzęsie? I tam za kamerą wszyscy, weź się dać czemuś!
To chyba ze względu na gorączkę.
Głowa mnie boli.
Ona... Ona mówi, że ją głowa boli.
Wszystko wskazywało na to, że poszkodowana dziewczyna doznała udaru cieplnego.
Raz usłyszałem piosenkę Łezy Boli, teraz za każdym razem ktokolwiek mówi słowo boli, to mi po prostu leci w głowie cały czas. Boli, o Boże, jak boli.
Proszę położyć w takim razie córkę na plecach z nogami lekko uniesionymi do góry.
Zróbcie gwiazdę! Zróbcie gwiazdę!
Chodź, połóż się, położyj się, będzie dobrze.
Kochanie, połóż się.
Ale dlaczego?
Chodź, będzie ci lepiej. Zobacz, dla twojego dobra.
Mogło być gorzej, mogłaś stracić rzęsy i brwi. Ja kiedyś jako ośmiolatek byłem na wakacjach w Turcji i wydaje mi się, że właśnie wtedy przypomniał mi się brew i do dzisiaj mam ten ślad. W sensie, jedna moja brew nie jest zbyt kompletna względem jakby drugiej, przez to, że w Turcji za bardzo mi paliło słoneczko w brwi.
Proszę pana, moja córka jest cała czerwona. Ma poparzoną twarz, klatkę piersiową, brzuch, nogi.
Dziękuję, że nam to pokazujecie, bardzo potrzebujemy zobaczyć dziewczynę, jak jest e, spalona. Fajnie, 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 fajnie.
Proszę schłodzić te zaognione miejsca.
Ale to co, mam ją włożyć do wanny, pod prysznic mam ją wsadzić?
Do lodówki, do lodówki!
Nie, tego proszę nie robić. To może spowodować szok termiczny. Może pani schłodzić córkę mokrym prześcieradłem albo wilgotnym ręcznikiem.
Albo swoimi cringe tekstami, to jakby to też może zadziałać.
Proszę powiedzieć, jak wyglądają te oparzenia.
Skóra jest cała czerwona, a miejscami pęcherze wypełnione płynem.
O Jezu. Mam nadzieję, że nie jecie, w sensie, ja, ja nie wiem, ja bardzo nie lubię słowa bąble. Bąbel uwielbiam, ale bąble nie, nie.
Mamo, pić.
Ona mówi, że chce się napić. Mogę jej dać wody albo czegoś?
Tak, oczywiście.
Przynieś wody, przynieś wody, a ja z nią zostanę.
A on przyniesie wodę do żelazka.
Krzysiek! Krzysiek!
Co się stało?
Julka nie oddycha! Krzysiek!
Jula.
Ona wydaje mi się, że nie słyszycie od początku, jej rola jest po prostu krzyczeć, mieć takie...
Jeśli córka nie oddycha, proszę jej zrobić sztuczne oddychanie, ale natychmiast. Wie pani, jak to się robi?
Kiedyś miałam na kursie, ale już nic nie pamiętam.
Ja pani e, przypomnę, tylko spokojnie. trzydzieści uciśnięć na klatkę piersiową, a potem dwa wdechy.
Dzień, w którym urodziłam Julkę, był najszczęśliwszym dniem w moim życiu.
O Jezu Chryste, kurwa mać, no i kogo to interesuje? Oni zawsze mają tak, wiecie, umiera córka, ona tam mówi: kiedy urodziła mi się moja córka i cykl jej życia miał się tutaj teraz w tym momencie zakończyć, to...
Poczekaj, ja to zrobię. Ja to zrobię.
Jadą!
Jadą świry, jadą! Nie oddycha.
Myśmy ją reanimowali! Reanimowali oni cały czas!
Pani Mario, rozumiem, że
Ja rozumiem, pani Mario, że pani już nie... Mo, mo, może zamknąć się pani, tak? Może pani tak zrobić to, tak, tak, może?
ratownicy są na miejscu już?
Tak, są!
Proszę być dobrej myśli. Córka jest w dobrych rękach.
Typiara nie oddycha, kurde, nie żyje w tym momencie. Ej, słuchaj, kobieto, chill, nie? Jakby, mordo, okej, powodzenia, trzymajcie się, pa pa.
Do każdego zgłoszenia podchodzę bardzo emocjonalnie.
Nie kłam, masz to totalnie w dupie. No co ty gadasz, facet? Ty masz takie... Słuchaj, no, są już ratownicy, tam, tam, okej. I co, nie oddycha, ta? No okej, okej. Nie, spokojnie, Marek i Darek, Marek i Darek robili to nieraz, trzy razy. Będzie wszystko okej, okej, okej. Ta. Ja muszę tylko panią poinformować, że po czterech minutach nieoddychania e, są już jakby e, mózg jest martwy.
Wiem, że w momencie, kiedy na miejscu zdarzenia zjawia się pomoc, moje zadanie jest już skończone. Rzadko kiedy dowiaduję się, co było dalej. Zawsze jednak mam nadzieję, że było to szczęśliwe zakończenie.
Czemu wy istniejecie, czemu wy mówicie tej kamery? N- nic to nie, da, nie dodaje, nic nie daje. N- nie wiem po co. Naprawdę, w sensie jesteście tutaj całkowicie zbędni.
Ocena? Dobra, mamy ją. Raz, dwa, trzy.
Ja jadę z wami!
Dobrze.
No, jesteś okropna, naprawdę.
Chyba żadna matka nie zostawiłaby swojego dziecka w takiej sytuacji. Chciałam wierzyć, że jak będę blisko niej, to nic złego się nie stanie.
Ona mówi takie po prostu takie frazy, Jezu, tak leci emocjami, że żadna matka by czegoś takiego... W sensie, wiecie dlaczego ja tak bardzo cringe'uję z tego powodu? Ponieważ takich tekstów, taki, taki mamy, który tak się wypowiada w Naruto dwanaście samym było ze sto lub dwieście razy. One zawsze mówią to samo, to jest... Ah, jesteście nudni.
Nie byłam jednak cudotwórcą. Mogłam wierzyć tylko, że los nie odbierze mi mojej ukochanej córeczki.
Możesz przestać na nas patrzeć i dać nam po prostu żyć. Oddaj mi moją duszę. Ja chcę iść do kolejnego odcinka.
Udało nam się przywrócić oddychanie u poszkodowanej, jednak jej temperatura ciała wciąż była zbyt wysoka. Ponieważ my nie mogliśmy już jej pomóc, musieliśmy jak najszybciej przetransportować ją do szpitala.
Co, jaki jest finał? Uważajcie na solarium. Tak będę mówić.
Od fatalnego w skutkach dnia minęły właśnie dwa miesiące. Julia spędziła w szpitalu kilkanaście dni. Na szczęście nie doszło u niej do żadnych powikłań.
Jaka powalona scena. Patrzą na rower. <laughs> Czy tam na deptak. Nie wiem, co to jest, steper. I po prostu <laughs> szczęśliwa rodzina.
Sprzedaliśmy to nasze solarium. Po pierwsze za dużo złych wspomnień, a po drugie w szpitalu rozmawialiśmy z lekarzem, który powiedział nam, że to sztuczne słońce wcale nie jest takie dobre, jak się powszechnie uważa. A nastolatkom to się w ogóle powinno zabronić.
O Jezus. Dobra, okej. W sensie fantastycznie. Co nam powie narrator?
Mama powiedziała mi później, że nie zaprogramowałam solarium tak, aby samo się wyłączyło. Zapomniałam też o okularach ochronnych, nie mówiąc już o tym, że siedziałam wcześniej za długo w saunie. Pewnie dlatego, że byłam zmęczona. Wiem jedno, solarium i sauny będę unikać już do końca życia.
Ej, biedne sauny. Sauna jest bardzo przyjemna. Fajnie pójść sobie do sauny. Przestańcie szkalować sauny, wy, wy łobuzy. Nie było narratora jakby co. Strasznie się zawiodłem, ale spokojnie, zaraz będzie, bo, bo w tym samym odcinku mamy jeszcze drugą historię, która jest równo porywająca, ale niestety troszeczkę króciutka. Chociaż, wiecie co, sami zobaczcie teraz. Chodźcie do trzeciego odcinka.
Andrzej Zaręba pod nieobecność swojej dziewczyny przyszedł do mieszkania, które wynajmowała wspólnie z przyjaciółką.
Wiesz co, właśnie Sandra do mnie napisała.
Tak?
No, jak chcesz ją wystraszyć, to właśnie będziesz mieć okazję, ale ja muszę lecieć na pocztę, także no niestety.
Ciekawe, co powie.
Uciekam.
Ciekawe, co powie.
Ciekawe, co powie. Ja widziałem zwiastun, <laughs> więc ja wiem, co powie. sto dwanaście? Pomocy!
Pomocy.
Ale zanim wydarzenie tutaj, to chciałem tylko powiedzieć, jak bardzo to jest idiotyczne. W sensie, jeżeli twojemu facetowi tak bardzo zależy, żeby cię przestraszyć, że po prostu robi cały taki myku, fiku, miku, który raczej się robi, kiedy chce się zrobić komuś miłą niespodziankę, po prostu mu kupić prezent lub zrobić mu taką niespodziewaną imprezę urodzinową lub e, po prostu no randkę, e, no to, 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 to coś jest nie tak, jeżeli komuś za bardzo zależy, żeby zrobić jumpscare'a, nie? W sensie raczej już mu nie odpisuj. Zabierz mu klucze od domu i wymień współlokatorkę.
Mężczyzna planował dla żartu nastraszyć Sandrę, pokazując się jej w zakupionej tego dnia masce.
Ej, bardziej rozkminimy sobie troszeczkę, tak rozłóżmy to na elementy, jak bardzo w ogóle ten żart, kawał jest taki sadystyczny, że on śmieszy tylko jedną stronę. Typ się przebiera, stara się tylko po to, żeby sprawiał mu przyjemność, jak wystarcza drugiego człowieka.
No nie wiem, no gdy jest na przykład Halloween, no to to jeszcze to rozumiem, bo sobie robicie tak nawzajem taki rodzaj czułości w ten sposób, ale what the fuck, co to jest w ogóle? Ty myślisz sobie, przybiorę się i zrobię takiego jumpscare'a, że się poślizgnie i złamię sobie kark.
Zmęczona Sandra wróciła do domu po pracy. Nie przypuszczała, że Andrzej przygotował jej szokującą niespodziankę. Dziewczyna była przekonana, że jest w mieszkaniu sama. Nie spodziewała się tego, co za chwilę miało nastąpić.
Miałam wyjątkowo ciężki dzień w pracy. Marzyłam jedynie o tym, by wreszcie wrócić do domu i odpocząć. Z Andrzejem umówiłam się, że przyjdzie do mnie dopiero wieczorem. Postanowiłam najpierw coś zjeść, a później położyć się na chwilę do łóżka i zdrzemnąć.
Przerażona Sandra odruchowo uderzyła zamaskowanego napastnika nożem.
Ale prank, ale zabawa! Woohoo!
Proszę podać mi adres.
Ulica Jemiołowa czternaście, mieszkania osiem.
Przyjąłem, jedziemy na miejsce.
Ruszyliśmy pod wskazany adres niezwłocznie po otrzymaniu zgłoszenia. Wiedzieliśmy tylko tyle, że użyto noża w samoobronie. Brzmiało to groźnie, gdyż rany zadane tym narzędziem często bywają śmiertelne.
O Boże, ty wygląda jak taki radosny Ludwiczek i jej po prostu mówi tak: tam coś, ktoś tam, tam z nożem poleciał i komuś tam wbił brzuch, no i dlatego jechaliśmy, żeby zobaczyć, co to wyszło. I jak to poszło.
Proszę mi powiedzieć, czy ten mężczyzna oddycha?
Nie wiem, jest w masce, nie widzę.
Rozumiem, a czy leży na boku, czy na wznak?
Na wznak.
Jak zdejmie maskę, okaże się, że to był zamaskowany jej stary pijany.
Ja w takim razie proponuję, żeby pani wyszła z mieszkania i poczekała na karetkę u sąsiadów albo po prostu na zewnątrz.
Boże, nie chciałam go ratować. Chciałam uciekać.
Nie pomagaj temu żartownisiowi. Niech idzie tam, gdzie kończą pranksterzy. Na cmentarzu.
Ale w nim było coś znajomego. Kiedy spojrzałam na te buty, przecież Andrzej sobie takie niedawno kupił.
Przecież Andrzej nie potrafi sznurowadła zawiązywać, dlatego to ten debil.
O Boże, to jest mój Andrzej, mój ukochany!
Halo, co się stało?
Patrzyłam na jego twarz i nie wierzyłam, że to on. To był jak jakiś film, jakiś koszmarny sen. Proszę pani, to mój Andrzej! Zaszło jakieś nieporozumienie! Niech ktoś szybko przyjedzie, gdzie jest pogotowie?
Nie spodziewałam się takiego zwrotu akcji.
Wow!
Mimo wszystko priorytetem było bezpieczeństwo ofiary. Proszę mnie posłuchać, bez względu na to, kim jest napastnik. Bardzo proszę, żeby pani wyszła z mieszkania. Nie wie pani, jakie miał zamiary pani chłopak.
Nie, ja stąd nie wyjdę! Niech pani pomoże mi go ratować, błagam panią!
Musiałam pokierować dziewczyną tak, aby do przyjazdu karetki poprowadziła akcję reanimacyjną i pomogła poszkodowanemu.
Dobra, no i wiadomo, ona będzie tam go reanimowała, ale jaka będzie puenta, jaki będzie morał, ja chcę to usłyszeć.
Na szczęście obyło się bez poważnych interwencji neurochirurgicznych i mężczyzna opuścił szpital bez ubytków neurologicznych.
Oprócz jednej takiej zmiany w mózgu, on po prostu codziennie robi pranka. W tym torcie są po prostu żygi ich kota.
Wciąż mam przed oczyma leżącego na podłodze Andrzeja.
Bladego, nieoddychającego. Kałuża krwi pod jego ręką i to coś, co ciekło mu z ucha.
Biedny dywan, pewnie go musiała wyrzucić.
Mam nauczkę, że są granice żartu. Granice, których się nie przekracza. Chyba już nigdy nie będę się tak wygłupiać. Nie dziwię się Sandrze, że będąc sama w mieszkaniu tak zareagowała na obecność intruza w masce. Myślę, że na jej miejscu każdy zamachnąłby się nożem.
Nie wiem, ale... Mordo, no gratulacje. Daję ci lajka w górę.
Chciałam ci coś powiedzieć. W sumie chcieliśmy.
Wiesz co, ja się nawet domyślam, o co chodzi, ale dokończ. <laughs> Ale śliczny! Kiedy ślub?
We wrześniu. Będziesz moją świadkową?
No.
Nie mamy tego na poważnie, mordo. Raczej to prank. A gdzie narrator tłumaczący, jak bardzo nie wolno robić pranków? Ja chciałem, żeby mi to powiedział. A se idę teraz cyknąć jakiegoś, nie? Chyba sobie coś zrobię. Kochani, dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka. Chciałbym was najmocniej przeprosić za moje wory pod oczami, bo pewnie je widać. Aczkolwiek ostatnie cztery dni gram praktycznie non-stop w nową grę, która wyszła. New World. Nie wiem, czy ktokolwiek z was gra, to może dać znać. E, niesamowicie się wciągnąłem. Jest to w ogóle teraz najpopularniejsza gra na Steamie. E, więc grają w to w sumie tak naprawdę wszyscy. Na przykład u mnie z moich czterdziestu znajomych na Steamie trzydziestu gra w tą grę, więc po prostu ja znam tylko osoby, które grają w nią. Jest po prostu całym moim światem ostatnio. <laughs> W sensie tak się wciągnąłem, po prostu gram jak głupi i, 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 i to cud, że nagrałem w ogóle ten odcinek i że się po prostu ubrałem, bo ja cały czas w piżamce i po prostu szesnaście godzin dziennie non-stop przed komputerem. Zach- Czuję się, jakbym miał dwanaście lat znowu. To nie jest reklama jakby co, po prostu jedyne o, o, o czym myślę ostatnio to jest ta gra. I aż dziwne, że w żadnym komentarzu nie użyłem tego. Znaczy tak, to jest tłumaczenie, czemu nie wrzuciłem w czwartek filmu, ale mam nadzieję, że już trochę yy, zwolnię, bo Jezu, ile można grać. Mm. Już trochę ostatnio przesadzam, już kolana bolą, łokcie. Jestem za stary, żeby tyle grać w ciągu dnia. Kiedyś, jak byłem młody, to mogłem grać non-stop, dzień w dzień. Teraz to już przeżywam zdrowotnie po prostu tyle grania. Kochani, dziękuję wam pięknie za obejrzenie tego odcinka CIUMKAJ loczki i do zobaczenia w kolejnych, jak również na kanał Boruciak. Trzymajcie się jak na razie. Pa, pa.